Co się stanie, gdy czterech youtuberów zagra chowanego jako zwierzęta?
Wow!
Ej, co jest?
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go! Dostał, dostał! Dostał!
No nie! Face to face!
O, o ty psie! Chodź, stój piesku, stój! Kat... Aport!
Co? Oszukał mnie! Jeśli ta krowa zje śnieg, myślę, że jest prawdziwa.
Dobra, Utopik, znajdziesz w ciągu pięciu minut, daję ci tysiąc złotych. Albo nie, w ciągu minuty daję ci tysiąc złotych.
Ej, Damianek! Tu, tu, tu!
O, słyszałem, jak się tepnąłeś!
Drakis szczeka!
Elo!
Drakis coś szczeka w ogóle.
Gdzie ty jesteś?
To jaka idealna perła w ogóle, what? No way.
Nie, dobra, się zabić!
Gdzie ty jesteś?
Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że korzystanie z twojej przeglądarki jest równie nudne, co gra w Minecraft bez towarzystwa przyjaciół? Czas to zmienić. Ostatnio zostałem ambasadorem Opery G X, czyli polskiej przeglądarki, i chciałem ci pokazać, jak zmieniła ona moje życie. A zacznę od G X Mods w Operze G X, który zapewnia ogromne możliwości personalizacji. Dzięki G X Mods możesz jednak łatwo zmienić wygląd przeglądarki jednym kliknięciem. Masz także możliwość wyboru jednego z modów do stworzenia własnego, który będzie idealnie pasował do twojego stylu, podobnie jak skin w Minecrafcie. Więc przyjrzyjmy się nieco bliżej modowi Minecraft Experience i zobaczmy, jakie możliwości nam oferuje. Zacznijmy od niesamowitej muzyki w tle, która tworzy niezwykły nastrój, a następnie zanurzmy się w tych satysfakcjonujących dźwiękach klawiatury. Teraz wsłuchajcie się w te wyjątkowe sound efekty podczas otwierania i zamykania kart. Dzięki prostocie dostosowania motywu i kolorów możecie idealnie dopasować je do klimatu Minecrafta. Ale mam coś jeszcze. G X obecnie oferuje bezpośrednią interakcję z Generative A I, umożliwiającą szybkie i łatwe korzystanie z jego możliwości za pomocą narzędzi A I, A I Prompts oraz dostęp do czatu G P T i chat Sonic z paska bocznego. Dzięki nim na pewno oszczędzi bardzo dużo czasu na granie, ponieważ te sztuczne inteligencje mogą podsumować artykuły, znaleźć powiązane treści, skrócić tekst lub wykonać zadanie domowe. Wszystko jest dostępne po zaznaczeniu tekstu lub bezpośrednio z paska adresu. A teraz coś dla osób, które mają słabe komputery. Jeśli twój komputer działa wolno, to tak prawdopodobnie wygląda jego wnętrze, bez używania G X Control. Jeśli chcesz zwiększyć wydajność podczas grania z otwartą przeglądarką, skorzystaj z panelu G X Control, aby ograniczyć zużycie procesora i ramu przez przeglądarkę. To doskonałe rozwiązanie, gdy masz wiele kart otwartych, ale nie chcesz, aby przeglądarka spowalniała twoją grę. I szczerze, to może być niezwykle pomocne, zwłaszcza gdy grasz w Minecrafta i potrzebujesz dostępu do różnego typu poradników. I pewnie powiecie, super Dranczips, ale nie chce mi się przenosić na inną przeglądarkę, bo jestem leniwy. Spokojnie, bez obaw. G X jest również wyposażony w narzędzie do szybkiego importu, który pozwala szybko przenieść wszystkie ustawienia z poprzedniej przeglądarki do twojej najlepszej, uwzględniając w tym historię przeglądania, zakładki i pliki cookie. I szczerze, zmienienie tego może być szybsze niż podróżowanie elytrą. Spersonalizuj swoją przeglądarkę tak jak swój skin w Minecrafcie i ciesz się nowymi funkcjami z Operą G X.
Raz, dwa, trzy.
Lecę!
Chowajcie się.
Okej, czekaj, ja sobie wezmę... E,
Leć!
Elo, elo.
ej! Ej! No ja mam tak mało H P już!
Co ja jesteś? piętnaście sekund. piętnaście, czternaście, trzy, dwa, jeden, start! Halo? Ty, mam, mam! Widzę cię, chodź tutaj! To ty jesteś, Damian!
Zostaw mnie!
Giniesz, giniesz!
Nie ma opcji, że mnie zabił.
Zostaw mnie, proszę!
Ej, no, uciekł mi!
Nie bij mnie! Proszę!
Dobra, zabijcy pierwszy.
Najgorzej zginąłem, no kur...
Nie no, halo, gdzie jesteś? Co jest?
Ej! Ej!
Ej, co ty robisz? Ej, ej, rzuciłem perłę w środku! No.
Ale przecież ten iluzjoner w ogóle tu nie wygląda podejrzanie.
Ale stary, ty odpadłeś w tej rundzie.
A co jeśli bym ci powiedział, że to nie, nie mnie zabiłeś?
No nie wiem, zabiłem, przecież widziałem na czacie.
<laughs> No co widziałeś na czacie niby?
Ej, to ten pewnie ten villager.
Nara, Krzychu.
Gień! No nie, no to Poisona!
Elo, elo. Nie!
No, no.
Nie! Perła mnie zabiła!
Jakie bambiki.
A ja jeszcze żyję.
No nie żyjesz.
No jak nie żyję? Ale czaj, że ty mnie na początku nie zabiłeś.
Nie, dobra, to ta pszczoła, widzę, już widzę. Chodź tutaj.
Nie no, ta pszczoła wygląda naturalnie, stary. Weź jej nie bij.
Daj no!
Wow!
Ej, co jest?
O!
Ej, chodź tutaj.
Nie!
Giń! Chodź tutaj!
Nie!
No nie, no co per używa? No kurde, kotem ucieka! Kurde, czemu, czemu to jest tyle villagerów?
I zium!
Ej, coś mi hitnę. <laughs> Zostaw mnie!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go!
Nie!
Dostał, dostał! Dostał!
Ej, no nie! Ej, no!
Dostał, dostał! Czekaj, czekaj, czekaj!
No nie!
Biorę go, biorę go! O kurde, wywa...
Nie!
Dostał, dostał! Ej, w ogóle ma... Sean, Sean...
Dobra, to Utopik szukasz.
Dobra.
Go! Water.
Go, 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 go!
Czekaj, do, dobra.
Ej, Fommy, Fommy, Fommy! Chodź tutaj do nas.
Zamknąłem.
Bez kitu.
Wchodzę już, nie, nie, nie,
No
Czekaj, czekaj, nie,
nie!
proszę!
Ja już wchodzę, ja już wchodzę.
poczekaj, poczekaj.
Face to face! Face to face!
Ej, ale ja, ja, mam, ja mam kita w ogóle tego chowającego. Ja nie wiem, ja sobie fajerwerkę wystrzeliłem. Ej, no, ej, no co to za perła skamerska? Dostał. No, co? O, o ty psie. Chodź, stój piesku, stój. Piesku, spokojnie. Uchla, usiądź, usiądź. Siad, siad. Siad. Aport!
Zostaw mnie! No, zawał, zawał, zawał! Goni mnie! Nie!
O, jaki traf elegancki.
Strzelasz do zwierząt? Kto ci pozwolił?
Kusownik.
<laughs> Leciał.
Nie, nie, znowu. Nie, nienawidzę tego villagera.
Dobra, Utopik, znajdziesz w ciągu pięciu minut, daję ci tysiąc złotych. Albo nie, w ciągu minuty daję ci tysiąc złotych. Jak chcesz, mogę fajerwerkę puścić.
No dobra.
Puściłem.
Nie widziałem jej.
No trudno.
Skąd ty wiedziałeś?
Kurde no! Ale dobrze, że nie, nie w czasie, dobrze, że nie zdążył.
Elo. <laughs> Jak to nie w czasie, co?
No nie w czasie, stary. Ty nie wiesz, ile to jest minuta, no.
Jak to nie w czasie? Jak to nie w czasie?
Dobra, to teraz Fommy.
To co, lecimy dalej.
Chowamy, chowamy się.
Dobra, lecimy, lecimy.
Co to się dzieje? Ile, ile Aks cię atakuje?
Co za utrudnienie. I nawet nie mam jak was szukać. O, jakaś żaba? Byczku. To nie był dobry pomysł. Gdzie ty jesteś? O! A co to za świnia?
Nie! Nie!
Krzychu! Krzychu, coś, coś ci nie pykło. Coś ci nie pykło. Wracaj, wracaj.
Ja ci pomogę, Fommy. Jestem najrzadszym zwierzęciem w Minecraft. Ja cię noknę, ja cię noknę, ja cię no...
Ja nie umiem. No nie, co ty robisz?
Krzychu, Krzychu stary, jak, jak...
Dobrze, dobrze, goń. Goń świnie.
Smok się zrespił, Fommy.
Co się stało?
Krzychu.
Dobra, ja sobie jakąś.
No to... Trzeba chyba smoka zabić.
Nie!
Co tu się dzieje? Czemu Fommy nie ginie? O, zginął.
Fomer się wywalił.
Co?
Czyli wygraliśmy.
Ej.
Yo!
Czyli Krzychu wygrywa.
Oła!
Dobra, to weź na, nie patrz, a my się idziemy chować, dobra? Dobra, mam pomysł, dobra, mam... O, co, ja tak mogę?
Dobra, szukam, szukam.
<laughs> Nie, nie. Dlaczego?
Ale, a ten... Nie, ten kotek już... Nie, ten kotek jest jakiś sassy. <laughs> Tak! Ten kotek jest sassy. Jest!
No nie! No nie, chciałem go zbejtować tak elegancko. Ej, Dranhis tu jest, Dranhis tu jest, stary, Dranhis tu jest!
Jest!
Tu! Ciepło, ciepło, prawo, prawo! Patrz!
Nie, no nie mów mu!
Przód, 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 przód!
Ej, czekaj, słyszałem jakiegoś ten... Endermite'a słyszałem. Ej, słyszę cały czas.
No dawaj, no znajdź mnie. <laughs> Ej, Damianek! Tu, tu, tu!
O, słyszałem, jak się tepnąłeś.
Dranhis coś czeka.
Elo!
Dranhis coś czeka w ogóle.
Gdzie ty jesteś?
Co, jaka idealna perła w ogóle, what? No way.
Nie, dawaj, mam się zabić!
Gdzie ty jesteś? Ej!
To już nie jest śmieszne, patrzcie na jego minę, to już nie jest śmieszne. Widzicie tam jego minę?
On się tepa.
On, on jest tak wkurzony.
O!
Może zmienić moba na jakiegoś innego.
Albo dobra, w sumie, jak, jak tak zaproponowałeś, to zmień moba, no.
A to czekaj, to muszę się schować.
Dobra, okej, okej, okej.
Może fajerwerkę jakąś. Fajerwerkę może. Co?
Oszukał mnie!
Serio myślałeś, że <laughs> jesteś żabą i cię nie widzę, jesteś żabą na walonym dachu i jestem głupi, idę zobaczyć. No. <laughs> Serio, ty byłeś żabą, ty byłeś żabą na dachu na pustyni.
No i let's go!
Dobra, ja idę do tego domku. Mija piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści sekund i was szukam. cztery, trzy, dwa, jeden. Co ty zrobił? Aha, dobra. Jeśli ta krowa zje śnieg, myślę, że jest prawdziwa.
Pamiętaj, że masz mało prób.
Zabij lepiej tą krowę.
A, zabiłem!
No nie no, ej, czemu ja perły nie użyłem? Ja nie wiem, ja nie wiem, co ja myślałem, że ugram.
<laughs>
A co? Ej, to jest oszukiwanie! To jest oszukiwanie! To jest oszukiwanie!
Ej! Ej, co to?
To jest takie oszukiwanie!
Dobra, czekamy, czekamy.
No, no jak? Ja mu uciekam, ja mu uciekam, żeby stary wastować czas.
Dobrze, dobrze, odwracaj mu uwagę, bez kitu.
Ej, znalazłem taką taktykę go. Nie!
Dawaj, dawaj.
Chodź tu. No,
Ograłem go, ograłem go, dobra, nie zginąłem.
no nie, no, no wracaj tu.
Ograłem go! Nie, żartuję, zabij mnie, zabij mnie.
Ej! Fommy!
Ej, Krzychu, bo ja cię na... Nie, nie, zostaw mnie, Krzychu, zostaw mnie. Powiem ci tyle, jesteś mega daleko, jesteś mega daleko.
Wejdź tutaj do tego, to jest stary, to jest ten budynek, ten budynek.
Nie podpowiadaj mu utopii.
E! E, co jest?
Gdzie on?
Para, Krzychu.
No, halo, no nie róbcie tak. No ej, chodź tu! No ale jak...
Nie no, Fommy! Fommy!
Nie, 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 nie,
Fomier!
<laughs> Dobra, zabiłem.
Krzychu. Nie.
Nie, bo to nie był Fomer,
Dobra,
Jaki noob.
to był...
zabił.
To był Fommy.
Nie, to był...
Nie, stary, to nie byłem ja.
Nie, on się do niego, on się do niego tepnął, to jest scam.
Ale jak miałem tutaj niby wejść normalnie?
Koniec czasu, Krzysiu, koniec
Ale
Ej, Krzychu ma
czasu.
co to miało być?
cheaty.
Krzysiu, stój, stój Krzysiu, stój, stój, stój Krzysiu. W jednej kratce. Kara cię czeka.
E, nie!
Więzienie z Bedrocka.
Dobra, wygrałeś Fommy tą rundę. Jaki film następny nagrać? Jak kolejny chowany, kliknij w lewy film, a jak coś innego, to kliknij w prawy film.